Pora na drugie pytanie. Jako pierwszy odpowiadał będzie pan Maciej Borysewicz. Województwo podlaskie pod względem bezrobocia wypada gorzej od mazowieckiego, wielkopolskiego, małopolskiego. Stopą procentową dorównuje takim województwom jak lubelskie czy warmińsko-mazurskie. Szczególny problem ze znalezieniem pracy mają osoby między 25 a 50 rokiem życia. Stopa bezrobocia. Koniec sierpnia 2011 roku. Województwo podlaskie to prawie 13%, 12,7%. Co z nowymi miejscami pracy? Jak przekonać inwestorów do regionu podlaskiego? Maciej Borysewicz, bardzo proszę. Czas start.
Dziękuję bardzo. Tak, dziękuję bardzo za to pytanie. Oczywiście porównując te dane, o których Pan przed chwilą powiedział, należy zwrócić uwagę, że nasze województwo na tle innych wypada słabiej, ale też słabiej wypadają pozostałe województwa ściany wschodniej. Cóż to oznacza? A to oznacza ni mniej, ni więcej, że nasze województwa ściany wschodniej były do tej pory no, trochę zaniedbywane przez poszczególne rządy po 1989 roku. Mówi się o nas Polska B i czas na to, żeby to zmienić. Czas na to, żeby reprezentanci naszego terenu mogli skutecznie zabiegać o sprawy ściany wschodniej i dodatkowych środków w Warszawie. Bardzo ważną rzeczą jest, że w ostatnich 4 latach z Unii Europejskiej pozyskaliśmy wiele milionów euro na rozwój ściany wschodniej. To są programy dotyczące budowy infrastruktury, programy dotyczące rozwoju innowacyjności, nauki, ale także programy pozwalające na wdrożenie nowych miejsc pracy. Problemów na rozwiązanie bezrobocia pewnie jest tyle, ile bezrobotnych w Polsce. Każda partia posługuje się pewnymi definicjami, pewnymi pomysłami i należy się tym pomysłom bacznie przyglądać. Moim zdaniem najważniejsze jest to, o czym tutaj pan powiedział, czyli skupienie się na możliwości stworzenia nowych miejsc pracy dla młodych osób. To jest rzeczywiście dramat, że osoby, które kończą szkoły, muszą się borykać z problemem bezrobocia. Tendencja na tle kryzysu światowego w Polsce jest na szczęście nie najgorsza. Udało się obronić Polskę przed tym kryzysem i nie ma wzrostu bezrobocia, utrzymuje się ono na tym samym poziomie, a w niektórych jakby przedziałach jest mniejsze. Kluczową sprawą będzie wdrożenie programu walki z bezrobociem w nowym rządzie. Platforma Obywatelska proponuje, szczególnie dla młodych osób, tak zwane pieniądze na start, to znaczy każda osoba, która będzie chciała własną działalność gospodarczą, otrzyma środki na jej rozpoczęcie. To jest ułatwienie biurokracji, czyli zmniejszenie tych obciążeń, które są związane z zarejestrowaniem własnej działalności. Jest to oczywiście od 2014 roku propozycja obniżki podatku VAT o 1%, czyli powrót do sytuacji sprzed kryzysu. Bardzo ważną rzeczą jest wprowadzenie szeregu ulg dla przedsiębiorców, pozwalających na tworzenie nowych miejsc pracy. Tutaj rząd musi współpracować z samorządem, aby te prawne uwarunkowania, które dotyczą udzielania tych ulg, były przez te samorządy wdrażane.
Bezrobocie to problem także strukturalny. Trzeba walczyć z przyczynami bezrobocia, bo, szanowni państwo, nie tylko brak miejsc pracy jest przyczyną bezrobocia. To czasami patologia, to czasami trudne uwarunkowania, to czasami po prostu no, brak perspektyw. I to wiąże się bezpośrednio z pomysłami Platformy na wprowadzanie takich programów, które pozwolą na start młodym ludziom w małych miejscowościach i także na terenach wiejskich.
Panie Macieju, bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Bardzo prosimy. Ta sama kwestia, pan Dariusz Janicki. Powtarzamy pytanie?
Nie, dziękuję.
Bardzo prosimy, czas start.
Uważam, że trzeba rzeczywiście zwiększyć nakłady na ścianę wschodnią, lepiej wykorzystywać fundusze unijne na stworzenie infrastruktury, uruchomić program robót publicznych, interwencyjnych, ale jednocześnie uważam, że szkolnictwo powinno lepiej współpracować z rynkiem pracy, dlatego że mamy dzisiaj zjawisko dużego bezrobocia wśród absolwentów z wyższym wykształceniem. Być może dobrym pomysłem byłoby no, stworzenie jakiejś platformy współpracy międzyresortowej pomiędzy Ministerstwem Szkolnictwa, Ministerstwem Przemysłu. W każdym razie no, lepsza współpraca tutaj, żeby szkolnictwo było ukierunkowane na ten rynek pracy. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. Pan Dariusz Janicki. O odpowiedź na to samo pytanie bardzo prosimy Lecha Kołakowskiego. Panie Lechu, powtarzamy pytanie, czy niekoniecznie?
Nie, niekoniecznie.
Bardzo prosimy, czas start.
Ja bardzo chcę panu redaktorowi podziękować za poruszenie tak bardzo ważkiego tematu. Dzisiaj pracy jest brak. Szanowni Państwo, bardzo dobrze się składa, że jest to pytanie. Ja przyznam, że w swojej drodze zawodowej pracowałem w Wojewódzkim Urzędzie Pracy, byłem kierownikiem Wydziału Rynku Pracy, jak również Wydziału Informacji i Analiz. Pracowałem zawodowo właśnie w zakresie, w sektorze służb publicznych zajmujących się sprawami rynku pracy.
Proszę Państwa, jest bardzo trudna sytuacja ludzi na rynku pracy. Pracy nie ma. Rząd też nie robi działań takich, które miałyby sprzyjać miejscu pracy. Rząd ogranicza środki Funduszu Pracy. Z tego tytułu też bardzo wiele osób jest klientami mego biura poselskiego, bardzo wiele osób skarży się, pytają: panie pośle, jak żyć? Nie ma pracy. I to jest bardzo ważny problem społeczny. Chciałbym Państwu przedstawić kilka problemów związanych też z rynkiem pracy. Proszę Państwa, jest nierówne traktowanie przez rząd poszczególnych regionów, województw. Ja składałem interpelację w sprawie programu 50+, gdzie te środki winny być kierowane bardziej na ścianę wschodnią, a nie tam, gdzie jest większe poparcie zwolenników ugrupowania rządzącego. To tu na ścianie wschodniej jest bezrobocie strukturalne, to tu ludzie oczekują większej pomocy. Przyczyn bezrobocia należy też szukać w szkolnictwie zawodowym. Dzisiaj jest sytuacja taka, że praktycznie nie ma szkół zawodowych. Młodzież kształci się o profilu ogólnokształcącym i w przypadku niedostania się na studia praktycznie rejestruje się w urzędzie pracy i pozostaje osobą. Jest bardzo trudno znaleźć pracę. Tą przesłanką, która by sprzyjała powstawaniu miejsc pracy, bardzo szybkiemu powstawaniu miejsc pracy, byłoby zorganizowanie strefy ekonomicznej, ale niestety nasz samorząd przespał stosowny czas w poprzedniej kadencji. Kolejną rzeczą jest budowa infrastruktury. Tu Via Baltica, połączenia drogowe, kolejowe sprzyjałyby tworzeniu miejsc pracy, jak również przy budowie, przy obsłudze, jak również w otoczeniu tych tras zapewne powstawałyby nowe miejsca pracy. Jeżeli będziemy mieli nasz region skomunikowany, zapewne łatwiej ściągniemy tu inwestorów, bogatych inwestorów z Polski czy z zagranicy, którzy by przy szybkim transporcie tu będą inwestować, tworzyć miejsca pracy. Położenie województwa łomżyńskiego, proszę Państwa, jest bardzo dobre i my musimy to wykorzystać. Musimy lepiej wykorzystywać środki krajowe i unijne dla całego województwa, a nie tylko dla największych miast.
Bardzo dziękujemy. Bardzo prosimy pana Adam Wykowski.
Szanowni Państwo, na początku nie zgodzę się z określeniem ściana wschodnia. To jest złe określenie dla województwa podlaskiego, świętokrzyskiego czy podkarpackiego. Ściana wschodnia kojarzy mi się ze ścianą płaczu. Jak tutaj słucham, to tylko są narzekania, są jakieś hasła rzucane, natomiast nie ma konkretów. Przejdźmy do konkretów. Wchodząc tutaj na to aulę, poprzedziłem wizytą w kaplicy tuż obok. Po krótkiej modlitwie przeczytałem hasło: prawda, dobro, skuteczność. O tych trzech elementach chciałem teraz powiedzieć.
Gdybym kłamał, to nie zarządzałbym tak wielkim przedsiębiorstwem, jak jest Przedsiębiorstwo Komunikacji Samochodowej w Łomży. Jeśli chodzi o bycie dobrym człowiekiem, to przede wszystkim spostrzegać człowieka nie przedmiotowo, tylko podmiotowo, a więc traktować wszystkich jednakowo. Skuteczność. I ten element o tym bezrobociu chcę powiedzieć. A mianowicie, proszę Państwa, jestem członkiem Pracodawców Rzeczpospolitej. Ten znaczek oznacza, że ja jestem członkiem organizacji, która skupia pracodawców Polski Rzeczpospolitej. Druga rzecz. Jestem aktywnym członkiem Powiatowej Rady Zatrudnienia w Łomży. Z mojej inicjatywy powstało wiele miejsc pracy i ta właśnie skuteczność, ta właśnie skuteczność. Jako zarządzający PKS Łomża, a więc dobry menadżer, stworzyłem 14 miejsc pracy od 1 września tego roku w Łomży, 4 w Kolnie, 2 w Grajewie. Szykują się kolejne zatrudnienia. To nie kryzys, to nie brak pieniędzy, tylko brak chęci. Powiem jedno hasło. Człowiek, który chce coś zrobić, szuka sposobów. Człowiek, który nie chce, szuka powodów, aby tego nie zrobić. Moja praca, moja skuteczność jest tego wyrazem. Jeśli Państwo dacie głos na moją osobę, nie będzie to głos zmarnowany, gdyż jestem skuteczny. Skuteczny i w Warszawie, i w Białymstoku. Tego przykładem jest komercjalizacja naszego przedsiębiorstwa w roku 2008, gdzie weszliśmy w struktury Ministerstwa Skarbu Państwa, a od 5 lipca bieżącego roku jesteśmy spółką samorządową, czyli dobre relacje z Białymstokiem. Zachowaliśmy miejsca pracy, zachowaliśmy zadowolenie naszych mieszkańców, naszych klientów jako pasażerów. Także jeśli oddacie Państwo na mnie głos, nie będzie to głos zmarnowany, tylko będzie skuteczne działanie na co dzień w parlamencie. Dziękuję bardzo.
Bardzo panu dziękujemy, panie Adamie, aczkolwiek ja odniosłem wrażenie, że trochę zahaczył pan już o blok czwarty.